Dziś jesteśmy na Podkarpaciu. Zresztą nie tylko dziś, nasza redakcja w ogóle mieści się na Podkarpaciu, jak niektórzy z Was pewnie wiedzą, w Tarnobrzegu. A skoro na Podkarpaciu, to tego typu pojazdy były tu kiedyś bardzo popularne. Do dziś zostało ich bardzo wiele. Co to są za pojazdy?
Swego czasu zakup ciągnika rolniczego, wtedy już były w latach sześćdziesiątych u nas przecież dostępne Ursusy C trzysta dwadzieścia pięć, C trzysta dwadzieścia osiem. W tamtych czasach zakup takiego ciągnika nie wiązał się li tylko z posiadaniem odpowiedniej ilości gotówki, jak niektórzy z Was pewnie jeszcze pamiętają, a trzeba było uzyskać na niego talon, zgodę władz. Do tego potrzebne były odpowiednie dokumenty potwierdzające areał, jaki się posiadało ziemi, ilość zwierząt hodowlanych, ilość ludzi w rodzinie, po prostu wielkość gospodarstwa. I wtedy na tej podstawie ktoś podejmował decyzję, czy w tym gospodarstwie potrzebny jest ciągnik rolniczy. Dopiero po takiej akceptacji można było ruszać do kolejki i kupić ciągnik. Niestety wiele gospodarstw, tych mniejszych, nie spełniało tych warunków, a żeby usprawnić sobie pracę na gospodarstwie, konieczne było zmechanizowanie tej pracy. I w tym celu właśnie ludzie sami budowali tego typu ciągniki. W tym konkretnym ciągniczku mamy silnik S trzysta dwadzieścia produkcji andrychowskiej, nasz polski silnik, którego konstrukcja już ma dobrych pięćdziesiąt lat, jak nie więcej. Co ciekawe, ten silnik jest do dziś ciągle produkowany, właśnie w Andrychowie. Niestety już nie na polski rynek, ponieważ nie spełnia norm i naj-, najnowszych wymagań środowiskowych. Jest sprzedawany za granicę, tam gdzie jeszcze te normy nie obowiązują. Jest to silniczek stacjonarny do napędu różnych urządzeń, do napędu jakichś tam nawet pomp do nawadniania, czy właśnie sieczkarni, młockarni, do tego typu rzeczy. Jaki jest to silnik? To jest silnik wysokoprężny o pojemności jeden przecinek osiem litra, o mocy osiemnastu koni, przy bardzo niskich obrotach tysiąc pięćset obrotów na minutę, jednocylindrowy, wysokoprężny, z wtryskiem paliwa pośrednim do komory wirowej. Silnik ten ma układ chłodzenia przez odparowanie wodny. Tu jest trzydziestolitrowy zbiornik na wodę, do którego wlewa się wody praktycznie do pełna i ta objętość oraz te ruchy konwekcyjne wody, obieg samoczynny termosyfonowy wystarcza, żeby umieszczony na dnie tej won-, wanny wodnej cylinder miał odpowiednie przyzwoite chłodzenie. Dlatego w tym systemie nie ma chłodnicy. Chłodnica, za chłodnicę służy duży blok i duża pojemność, yy, samego układu chłodzenia. Układ smarowania jest mieszany, rozbryzgowo-ciśnieniowy. Tu jest pompa zębata, która zapewnia smarowanie krytycznych węzłów tego silnika. To jest naprawdę dobra i solidna konstrukcja. Z czasów, kiedy naprawdę mieliśmy jeszcze świetnych konstruktorów i jeszcze mogli ci konstruktorzy konstruować tu w Polsce gotowe produkty, nie półfabrykaty dla zagranicznych firm.
Ciągniczek ten ma układ napędowy na wszystkie cztery koła. To też jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Wymagało dodatkowej uwagi, dodatkowej pracy i dodatkowego wysiłku, żeby te wszystkie, ten cały układ tutaj zmieścić, żeby podwiesić tą skrzynię rozdzielczą, skrzynię biegów, żeby połączyć te mosty. Oczywiście też konieczny był układ kierowniczy. To wszystko wymagało odpowiedniego konstrukcyjnego podejścia. Oczywiście elementy tego ciągnika podczas jego budowy nie wymagały tak, tak naprawdę konstrukcyjnego myślenia w sensie tworzenia nowych mechanizmów, ale połączenie tych istniejących mechanizmów w logiczną i funkcjonalną całość naprawdę wymaga oddania jego budowniczym szacunku. Tym bardziej, że byli to ludzie, którzy uczyli się wszystkiego sami. Uczyli się dlatego, że zmuszała ich do tego konieczność. Nie mieli formalnego przygotowania do tego typu działań, a jednak sobie poradzili, jednak potrafili zbudować pojazd, który spełniał swoje zadanie. Ojciec Piotra zainstalował w tym ciągniku rozrusznik elektryczny i akumulator. Natomiast Piotr zadbał też o to, żeby ten akumulator był ładowany i dlatego mamy tutaj dosyć nowoczesny, nowoczesny alternator, który, który zapewnia normalne ładowanie temu akumulatorowi podczas pracy silnika. Jak już Piotr wspomniał, ciągnik ten posiadał pompę hydrauliczną i hydrauliczny podnośnik oraz trzypunktowy system zawieszania narzędzi zawieszanych, rolniczych. Więc można było zaczepiać do niego i brony, pług, można było je podnosić, tak jak to się odbywało normalnie w ciągnikach rolniczych, fabrycznych ciągnikach rolniczych. Każdy produkt, jaki ludzie tworzą, mówi bardzo wiele o czasach, w jakich to powstawało, o tym, jaka była konieczność, z czego można było coś zrobić. Uwierzcie mi, moi drodzy, dzisiaj, kiedy wszystko jest dostępne, dosłownie wszystko, zbudowanie takiego pojazdu nie jest łatwe. Natomiast w tamtych czasach, kiedy nie było naprawdę nic, kiedy każdą rzecz oglądało się w ręce po pięć dziesięć razy, zanim zaniosło się to na jakiś śmietnik, to było bardzo trudne. To wszystko trzeba było najpierw zorganizować. Kawałek blachy był trudny do zdobycia, a tym bardziej materiał na budowę ramy, mosty, które, mo- które mogły funkcjonować, skrzynie biegów, jakieś wartościowsze elementy. To wszystko trzeba było naprawdę postarać się zorganizować, bo takich rzeczy wtedy się nie wyrzucało. Takie konstrukcje były dowodem na niezwykłą innowacyjność i pomysłowość ludzi zamieszkujących polskie wsie, bo wbrew pozorom nie jest to łatwo zbudować taki pojazd.
Potrzeba była tak silna zmechanizowania i ułatwienia sobie pracy w gospodarstwie, że ludzie budowali tego typu pojazdy. Dzisiaj to nie jest wielka sztuka. Można byłoby kupić silnik stacjonarny, można kupić dowolnej wielkości koła, można kupić lub znaleźć na bardzo bogato dziś wyposażonych szrotach dowolne mechanizmy pędne, mosty, przedni, tylni, przekładnie, jaką chcemy. Można dzisiaj kupić każdy rodzaj stali, każdy rodzaj profilu. W tamtych czasach tak nie było. Wszystkiego brakowało. Trzeba było naprawdę myśleć bardzo po gospodarsku. Trzeba było uruchomić wyobraźnię właśnie w kierunku tego, aby wyszukiwać w swoim otoczeniu tego, co można było wykorzystać do budowy takiego pojazdu. A więc jakieś mosty, może od Łaza, może od Aro, sil-, przekładnia kierownicza. W tym momencie, w tym traktorku mamy przekładnię kierowniczą bodajże od Warszawy. Skrzynia przekładniowa, instalacja elektryczna, to wszystko trzeba było zbudować od podstaw. Ramę trzeba było znaleźć jakieś profile, które by to wytrzymały. Poza tym później poskładanie tego wszystkiego tak, żeby to miało funkcjonalną jakąś logikę, żeby dało się tym jeździć, żeby prędkości rozwijane były odpowiednie. Przecież przy źle dobranych przełożeniach taki ciągniczek mógł albo jechać sześćdziesiąt na godzinę i nie miałby, nie miałby siły uciągnąć żadnego wozu, albo mógł jechać na przykład trzy na godzinę i być to totalnie bezużytecznym w gospodarstwie. Trzeba było te wszystkie prędkości dobrać. Odbiór mocy odbywa się przekładnią pasową. Trzeba było dobrać odpowiednią wielkość tych kół pasowych. To wszystko wymagało podejścia i y, rozeznania takiego konstruktorskiego. Wśród ludzi, którzy w zasadzie nie byli przecież konstruktorami, ale konieczność ich do tego zmusiła i rozwikłali te problemy konstrukcyjne na tyle, budując takie ciągniczki, że one spełniały swoje zadanie. Ich estetyka, czy inaczej mówiąc uroda, była kompletnie bez znaczenia. Co ważne było i co miało znaczenie, to ich funkcjonalność i przydatność w gospodarstwie. Dziś taki ciągniczek właśnie udało nam się znaleźć, żeby wam pokazać tu na Podkarpaciu, tu gdzie ich było najwięcej z jakiegoś powodu. Ciągniczek ten jest dzisiaj własnością Piotra Mierzwy, który opowie nam jego historię. Opowie nam, jak to się stało, że ten ciągnik jest w jego posiadaniu. Może dowiemy się czegoś więcej o, o tym, kto skonstruował i kiedy, jak to się stało, że ten ciągnik do dzisiaj przetrwał, do czego on dzisiaj służy. Witam cię, Piotrze.
Witaj, Jacku, cześć.
Cześć. Słuchaj, bardzo ci dziękuję, że poświęciłeś nam czas i pokazałeś nam swój ciągniczek. Opowiedz nam, od jak dawna on u was jest, od kiedy jest twój i z-, jaka jest jego historia, co o nim wiemy?
Z tego, jak ja pamiętam, od, no to od czasów mojego dzieciństwa, czyli jak byłem malutki, tato był za granicą, wiadomo, bo to kiedyś było ciężko, jakiekolwiek pieniążki, dlatego takie wyjazdy zagraniczne powodowały to, że coś tam jakoś można było grosza dorobić.
Sytuacja była ciężka, wiadomo, bo to był dom świeżo wybudowany, nie było jeszcze tak gospodarstwa rozbudowanego, no więc wybudowało się stodołę, yy, garaże. No wiadomo, że potrzebny był i ciągnik, nie? Jak, jak to jak gospodarstwo założyć. Więc tato jeszcze tymi ostatnimi groszami, jakie miał, zakupił właśnie taki ciągnik, samoro-, samoróbkę. Tutaj niedaleko, tam dwie wioski chyba stąd. No i tak się historia zaczęła, żeśmy go nabyli. Ja próbowałem później e, e, namierzyć, jak już ojciec zmarł, nie? To próbowałem po prostu, żeby dowiedzieć się, kto go skonstruował, bo tak wiadomo, troszkę tej, tej takiej żyłki mechanika jest w sobie, no ale nie udało się po prostu, no, z informacji, jakie wiem, po prostu y, miejscowość, w której mieszkał ten konstruktor tych ciągników, po prostu on już opuścił i tam nie ma nikogo, zostały same ruiny, także nie, nie udało mi się znaleźć właściciela i konstruktora tego ciągnika.
No. To pewnie.
Oto. Jest on, on u nas y, bodajże od osiemdziesiątego trzeciego lub czwartego roku, zaraz po stanie wojennym, jak ojciec wrócił z zagranicy, no to żeśmy go zakupili i cały czas do, do, do dzisiejszego dnia także go mamy.
Powiedz mi, tutaj są bardzo ciekawe to jest rozwiązanie, bo on ma napęd przecież na cztery koła, nie?
Tak, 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 dokładnie, zgadza się. No z opowieści ojca, bo też wiadomo, że nie było takich możliwości, żeby się dużo dowiedzieć z, z książek czy z czegoś, może i były, ale no wiem, że to jest napęd od Muskela, czyli jakiegoś tam rumuńskiego pojazdu, skrzynia biegów właśnie z przełożeniem napędu na przód i tył, czy na wszystkie cztery koła, tak.
Mosty chyba są trochę zwężane, nie?
Tak, tak, widać tam na przednim i tylnym moście, że jest obcinane, spawane, żeby te jakieś gabarety specjalnie y, zmniejszyć, skrócić, żeby był troszkę wąższy. Pewnie może i to miało jakiś y, udział w tym, że musiał ciągnik mieścić się w rządki ziemniaków czy czegoś, no bo to, to właśnie tak, tak było dawniej, że on też musiał pewne jakieś wymiary mieć, żeby pasował do, czy do maszyny rolniczej, do podpięcia, czy, czy do takich innych tych.
Możliwe. Tak. A powiedz mi, jaka jest historia jego kół, bo yy, to też jest ciekawa rzecz, nie?
Aha. No historia jest kół taka, że <clears throat> wtedy jeszcze jako z braku, z braku możliwości zdobycia tak jak i wszelkich podzespołów, taki opon, ja pamiętam jak było i tutaj pewnie też okoliczni mieszkańcy, miał bardzo ciekawe opony, także polegało to na tym, że miał jedną oponę łysą, tak zwaną, czyli już tam zjeżdżoną, założoną na, na, na felgę, a na to nałożono kolejną drugą, która była bita na prasie z takimi dziurami, co powodowało właśnie, że żeby zrobić tą przyczepność, nie, no wiadomo, tak, tak dokładnie, ten bieżnik i to było jedno na drugie naciągnięte i co powodowało, że właśnie ta przyczepność była wtedy w tym polu i dobrze się spisywała nawet, czy na jakichś miękkich terenach, czy na tym, także no ale wiadomo, ciągnik pracował lata w gospodarstwie, troszkę w lesie, przy, przy, przy jakichś działkach w lesie.
Bieżnik taki. Z czasem po prostu się zużyły.
Z czasem tak, zużyły się, poprzerywały się te przecięcia między jednym a drugim.
No i mamy wymienione teraz na tak zwane te... I mamy teraz wymienione na opony od tak zwanej kosiarki listwowej konnej, także zdobyte z tego.
A, wiem, która to jest.
No, tak. Także typowo ciągnikowy, dlatego tak, no.
Bardzo ładny mają bieżnik, taki typowo ciągnikowy właśnie, nie?
Pasuje tu tutaj.
Tu przednia oś jest wahliwa, żeby wszystkie koła zawsze były na ziemi.
Dokładnie, wszystko jest wahliwe, chodzi, skręca się, przekręca.
Mówiłeś mi, że pracowaliście na tym ciągniku w polu. On miał z tyłu też y, wszystkie zawie- zawieszenie trzypunktowe, nie?
Tak, wszystko dokładnie jak normalny ciągnik, miał pełną hydraulikę, miał przerobione maszyny, czyli tak zwane konne, no bo to wtedy tak wiadomo, że to była era przechodzenia z konia na jakiś mocniejszy sprzęt.
Hydraulikę. Mhm.
Wszystko było zrobione, był pług przerobiony, czyli tak zwany konny, był przerobiony na, żeby było mocowanie na hydraulikę, brony, wszystkie wozy tak ludzie przerabiali, że po prostu ten dyszel przerabiali później na zaczep do traktoru i tak to, tak, że tak każdy element z maszyny rolniczej był przerobiony, żeby był dostosowany do tego ciągnika. Tak było, tak.
Jak się nim pracowało w polu? Nie grzał się?
No grzał się, jak łąka była duża, no to pamiętam, jak byłem mały jeszcze zawsze musiało być to wiaderko. Dobrze, że akurat koło łąki mieliśmy rzekę, to <laughs> ojciec spuszczał tą wodę, która się w sumie już gotowała, no bo wiadomo, przy upałach w lato, jeżeli siano były. Ja latałem po tą wodę, tu się spuszczało, nalewało się chłodnej, bo wiadomo, że zawsze to jest te rzeki woda zimna była, dolewało się i się dalej pracowało i robiło, także tak wyglądała sytuacja, tak.
A dzisiaj do czego on ci służy? Oprócz tego, że sentyment.
To już jest tak, tak, to jest sentyment, ojciec nie żyje, stał troszkę u rodziców, ja od mamy go później wziąłem, odmalowałem troszeczkę, no wiadomo, służy tylko po prostu jako taki, tak, sentyment po, po rodzicu, po ojcu i jako taki kolekcjonerski nabytek, to można powiedzieć. <laughs>
Powiem ci, że fajnie, że go zatrzymałeś, bo wiele z takich ciągników pewnie skończyło na złomie po prostu.
Tak, dokładnie, zgadza się. We wsi tutaj no nie jest duża wioska, ale tych ciągników było kilka, sam pamiętam. I tak teraz jak myślę nawet, to chyba tylko ten jeden, który został tutaj we wiosce, czyli ten nasz. No.
Świetnie. Słuchaj, bardzo ciekawa historia.
No.
W ogóle ciekawie jest tutaj rozwiązany też układ napędowy. On ma przecież wszystkie, układ pedałów ma taki bardzo też samochodowy. Sprzęgło, hamulec, gaz,
Tak, tak. Wszystko jest zgodnie z zasadami normalnej motoryzacji, czyli pedał sprzęgła, hamulca, ułożenie czy gazu, czy dźwignia biegów, wszystko jest, jak i kierownica, jakbyśmy się czuli, że jedziemy samochodem.
dźwignia biegów, nie?
<laughs> Nawet mamy tą deseczkę rozdzielczą, tak, która nam tutaj coś ma
Elegancko.
przybliżać do samochodu.
Ja uważam, że dzisiaj, wiesz co, to jest piękny dowód na to i naprawdę warto go, warto go było zachować, na to, że naprawdę ludzie przy, przyciśnięci, że tak powiem, do muru koniecznością, z braku możliwości zakupu ciągnika, byli w stanie zrobić coś takiego. To jest naprawdę, kurczę, perełka, wiesz?
Tak jest. Naprawdę też mam wielki szacunek do konstruktora tego, no bo widać to, że to takie przemyślane było. Z tego jeszcze co pamiętam.
Jak tam pojechaliśmy jak po, te, po ten ciągnik, on, ten pan zrobił dwa te ciągniki. No i, i jeden myśmy nabyli, drugi nie wiadomo gdzie później się sprzedał, ale wiem, że miał wtedy dwa do sprzedania, tak.
O! Jakaś już mała, dwa to już prawie seria mała.
Tak jest, mała seria.
A tutaj był konieczna, była konieczna wymiana silnika jakiś czas temu, nie?
Tak, zgadza się, no niestety już e, jakieś tam elementy w domu mamy, czyli e, typu panewki, e, jakieś części koła pasowe, no ale silnik już po prostu z racji lat i użytkowania w tym polu jednak, no bo to nie to, że jak przy młockach w lato tak służyły tylko do, czy tam do napędu jakichś maszyn rolniczych. Przy ciągniku jednak on lata swoje pochodził, jak nie zima, to wiosna, cały czas pracował w polu.
Tak.
No niestety z, z powodu zużycia on po prostu był już na tyle zeksploatowany, że trzeba było zakupić nowy. No i tak kalkulując koszty, na, dzisiaj na te strony aukcyjne, no popatrzyłem, znalazłem tutaj nie, za Janowem taki ciągnik, taki silniczek na, na wózku. No i zakupiłem, po prostu wymieniłem go. No, samo to, że no silnik był odmalowany i też yy, stanowił tego gospodarza, jakby nie było, element dekoracyjny w ogrodzie, <laughs> ładnie odmalowany, no to więc postanowiłem i odrestaurować resztę, dlatego już silnik takie są, jak, jak ten poprzedni właściciel go odmalował, a ja resztę konstrukcji po prostu do niego dostosowałem. Tak, żeby już był, jak to się mówi, w komplecie. Nawet i te koła, żeby były pod kolor. <laughs>
Czyli nie pozbywasz się tego ciągniczka.
Nie, nie, nie. No nie ma możliwości.
Bardzo dobrze.
Nie, nie. No tak, tak mam jakoś, że co już jak mam, to raczej staram się to mieć i naprawdę. Chyba że mnie naprawdę kiedyś coś w życiu zmusi, ale wątpię.
Piotrze, bardzo ci dziękuję.
Również Jacku, dziękuję bardzo za rozmowę.
Gratuluję. Świetny ciągniczek.
Dziękuję.